Czy twoja świnka naprawdę cię rozpoznaje, czy po prostu wie, że masz smakołyki? Dziś pogadamy o tym, czy świnki morskie potrafią odróżnić swojego opiekuna od obcych i co tak naprawdę czują, gdy cię widzą. Pierwsze. Sygnały rozpoznawania opiekuna. Większość opiekunów świnek morskich mówi: ona zaczyna popiskiwać, jak tylko wchodzę do pokoju. Albo jak słyszy, że otwieram lodówkę, to już siedzi przy kracie. To nie przypadek. Świnki morskie mają doskonały słuch i świetną pamięć dźwięków. Rozpoznają twój głos, sposób chodzenia, a nawet szelest torebki z ziołami. Co mówi nauka? Badania pokazują, że świnki morskie, mimo że są małymi gryzoniami, mają zdolność do zapamiętywania twarzy, dźwięków i zapachów. Nie są może tak emocjonalne jak pies, ale potrafią kojarzyć osobę z doświadczeniem. Jeśli jesteś tym, który karmi, głaszcze i rozmawia z nimi codziennie, jesteś rozpoznawalny. Dla nich jesteś tym fajnym, dużym stworem, który przynosi jedzenie i nie gryzie. trzy. Budowanie więzi. Świnki morskie nie okazują uczuć tak ekspresyjnie jak psy, ale mają swoje subtelne sposoby. Podchodzą do ciebie bez lęku, wydają miękkie dźwięki, bur, ku, leżą przy tobie lub pozwalają się głaskać. Czasem nawet delikatnie mruczą z zadowolenia. To oznaki, że ci ufają, a zaufanie equals więź. Czy każda świnka będzie cię kochać? Nie każda świnka morska reaguje tak samo. Niektóre są bardziej towarzyskie, inne płochliwe. To jak z ludźmi. Jedne są ekstrawertykami, inne introwertykami. Klucz? Czas, cierpliwość i konsekwencja. Jeśli codziennie poświęcasz im uwagę, mówisz do nich i budujesz pozytywne skojarzenia, rozpoznają cię. I nie tylko dlatego, że masz smakołyki. Jak sprawdzić, czy świnka cię rozpoznaje? Czy reaguje na twój głos, a nie na głos innych? Czy podchodzi chętniej do ciebie niż do kogoś obcego? Czy gada z tobą, gdy się zbliżasz? Czy czuje się przy tobie spokojna? Jeśli tak, masz swoją odpowiedź. Twoja świnka wie, kim jesteś. Może nie przyniosą ci kapci, ani nie nauczą się aportować, ale świnki morskie naprawdę rozpoznają swojego człowieka. I jeśli dasz im serce, czas i kilka listków pietruszki, to odpłacą ci się ufnością i cichym wr przy uchu. A ty, jak twoja świnka pokazuje, że cię rozpoznaje? Napisz w komentarzu, jestem ciekawa waszych historii. I nie zapomnij zostawić łapki, jeśli chcesz więcej takich odcinków.